Cześć, z tej strony Araulen i witam was bardzo serdecznie w czwartym odcinku symulatora Farmy dwa tysiące szesnaście na moim kanale. E, dzisiejszy odcinek będzie naprawdę bardzo krótki, ponieważ em, miałem problem ze znalezieniem czasu, żeby e, coś konkretniejszego ogarnąć. Dlatego chciałem wam pokazać jedną taką dosyć fajną rzecz, mianowicie zarządzanie wieloma przyczepami. No jest to jedna z nowych funkcji w S F szesnaście. Eee, jestem na nowym zapisie, e, specjalnie przygotowanym właśnie do ogarnięcia tych przyczep. Jak widzicie, mam tutaj spory konwój. Eee, no cóż, na tamtym, tym głównym bym tego nie ogarnął. W związku z tym, zobaczcie. Odczepiła nam się jedna przyczepa. Przyczepiła się. Dobra, muszę trochę cofnąć. Jesteśmy w widoku traktora. Odczepiła się jedna przyczepa. Teraz odczepiła się druga. Podepnij. No i teraz bam. Coś się zmieniło. Jesteśmy teraz na tej przyczepie. Bam. Znów coś się zmieniło. Jesteśmy teraz na tej przyczepie. Bam. Jak widzicie, kamerą możemy teraz, przyciskiem zmiany kamery możemy przełączać się teraz na każdą przyczepę i regulować, mm, stój, regulować, czy którą mamy konkretnie odpiąć. Osobiście uważam, że ten mechanizm jest lepszy niż, e, w przypadku farminga, em, ponieważ tutaj mamy większą kontrolę nad tym, taką bardziej wizualną i łatwiej jest dojść do tego, mm, którą przyczepą zarządzamy. No i mamy tutaj, e, wysypywanie ziarna. Dużo na tym nie zarobiliśmy niestety. E, ale myślę, że warto to sprzedać, bo mm, nie będziemy tego przechowywać w takiej drobnej ilości, e, w silosach, bo to raczej nie ma sensu. Mm, dlatego skoczymy sobie, e, do skupu. Tutaj mamy najbliżej. Wsiądę sobie do środka.
Jeszcze zmienię biegi. Ok. I możemy jechać. Jak słyszycie, w tle jest nowa muzyka, tak jak mm, obiecałem, tak jak mówiłem yy, pod, w komentarzach pod pierwszym albo drugim odcinkiem jest nowa muzyka, nie tylko ta stara. Yy, myślę, że wpada w ucho też. Bardzo, bardzo przyjemna yy, i umilająca czas. Oczywiście muzykę można sobie wyłączyć, można sobie podmienić na własną, to jak już kto sobie życzy, yy, to jest taki zestaw od nas yy, na umilenie rozgrywki. Zobaczycie sobie tutaj też troszkę mapę, jak wygląda. Mm. Właśnie między innymi dlatego wybrałem y, dzisiaj jazd, jazdę z ziarnem, a nie, a nie e, prace polowe. Na prace polowe przyjdzie czas jeszcze. E, na razie jeszcze takie prezentacje robię. Ogólnie w pracach polowych zbyt dużo się nie zmieniło na obecną chwilę. Dlatego też jakoś e, mi się nie spieszy do pokazywania tego. E, jest jeszcze czas. Natomiast coś takiego jak właśnie prezentacja mapki czy coś, to myślę, że, e, że się przyda dla przyszłych nabywców. Dobra, wskoczymy do środka. I to mamy gdzieś tutaj już chyba. Gdzie tu będzie wjazd? Tam dalej. No dobra, to podjedziemy. E, słuchajcie, pod ostatnim odcinkiem była naprawdę masa komentarzy. Niezmiernie się z tego cieszę. E, były, były i te bardziej przychylne, i te mniej przychylne. E, każda opinia jest cenna. Naprawdę, każda opinia jest cenna. E, I pozwolicie, że odniosę się do nich w następnym odcinku. Naprawdę dzisiaj już... Mm, kurczę. O, tu jest, dobra. Naprawdę dzisiaj już yy, jestem tak zmęczony, że nie mam siły jakoś się rozwodzić na temat tego, a mam tam naprawdę sporo do powiedzenia, do skomentowania. Yy, dlatego poświęcę yy, dłuższy odcinek yy, na, na pogadanie na ten temat. Chętnie podejmę dalszą dyskusję. Naprawdę przepraszam was, że nie, nie skomentuję tego na bieżąco. Po prostu już nie dam rady. Mam nadzieję, że, że nie będziecie się gniewać. E, nie pokazałem, jak się wysypuje zboże, ponieważ mm, musiałem na sekundę wyjść. Ech, nie tu jadę teraz. Musiałem na sekundę wyjść, a tego zboża było tak mało, że, mm, że po prostu lekko źle ustawiona kamera, jak wyszedłem, no i mi się nie nagrało. Przepraszam bardzo. E, w przypadku dalszych prac polowych e, i kolejnych żniw i tego typu e, konieczności wysypania tego zboża, mm, na pewno to pokażę.
Przepraszam, e, że teraz mi się nie udało, no moja wina. A z ziarna teraz nie wynajdę, żeby, żeby wam to pokazać jeszcze raz. E, chciałem teraz może inną stroną się przejechać. Chociaż to będzie trochę, trochę sporo dalej, bo całkiem inne połączenie tu będzie. Ale, hmm, a może z drugiej strony? Bo w banku pojedziemy tu. Pojedziemy tutaj. E, tam mi się jakoś nie chce jechać. Nawrócę. I tutaj sobie skoczymy. E, skoro wybrałem, wybrałem trochę dłuższą trasę, to może odniosę się na razie tylko do jednej rzeczy, mianowicie dosyć kontrowersyjnej kwestii animacji. Mm, co na ten temat mam do powiedzenia? No cóż, mm, animacje to kwestia, w której niektórym może się podobać, niektórym może się nie podobać. No wiadomo, to jest kwestia gustu. Ym, I poniekąd uważam, że tutaj nie ma co jakoś na ten temat dyskutować. Yy, jednocześnie uważam, że macie rację tutaj w tej kwestii. No, mm, szału nie ma z tymi animacjami. Yy, mogłoby być lepiej. Niemniej jednak osobiście mm, uważałem, że to styknie. No cóż, ee, moja wina tutaj, przyznaję się do winy, bo mogłem, miałem możliwość ee, pogonić zespół w jakiś sposób, żeby lepiej się na tym skupił. E, biorę winę na siebie. Mm, I będziemy myśleć, żeby jakoś to, jakoś to poprawić, tak wiecie, w miarę szybko. To chyba je pierwszy taki, e, pier-, pierwsza taka konkretniejsza rzecz, która chyba będzie to poprawki po premierze, bo jak na razie nic więcej takiego nie wyszło. E, optymalizacja i grafika już są skończone. E, dlatego, dlatego nad tym, e, nad tymi animacjami trzeba będzie się skupić jeszcze. No i jeszcze była do pokazania ta animacja, e, wysypu zboża z przyczepy, bo też jest dodana. E, no ale to też moja wina, bo, e, nie udało mi się jej uchwycić. E, nad tymi animacjami po prostu trzeba będzie jeszcze, e, posiedzieć i coś pokombinować, żeby, żeby po prostu była możliwość mm, was zadowolić, bo w końcu gra jest krojona pod was, graczy. E, i teraz w prawo. Muszę sobie teraz zmienić znacznik.
Tutaj. W końcu gra jest zrobiona pod was, graczy. No i bez sensu jest, byłoby mm, niesłuchanie was i robienie wszystkiego po swojemu. Dlatego, dlatego po prostu, no, trzeba będzie to ogarnąć. Między innymi dlatego uważam też, że taki program wsparcia jest naprawdę przydatny, bo Giants poniekąd wydaje farminga co dwa lata. Może tu by, może tu by przeleciał. E, Giants wydaje farminga co dwa lata, ale wtedy już nie ma czasu na konsultacje z graczami. E, teraz on o, ogarnęli tą ankietę jakby. Nie wiem, czy, czy, czy słyszeliście, i tak nie umiem cofać z, tako, z tego typu przyczepą. E, ogarnął tą ankietę, co by gracze chcieli w F S siedemnaście. E, ale my nie mamy jeszcze takiego zasięgu, żeby po prostu walnąć jakąś tam konkretną ankietę, co chcecie, jak się wypowiecie i tak dalej. E, ja wiem, że to by mogło być nawet lepsze od obecnej formy, jednak gdy gra nie ma takiego zasięgu, nie ma szans, żeby wynik był, e, żeby wynik był wiarygodny. No niestety, dlatego trzeba przyjąć taki model, jaki, jaki jest. Mm, to chyba tyle na ten temat. Eee, myślę, że nie mam już nic więcej do powiedzenia w tej kwestii, bo, bo wiecie, Giants jak już wyda po tych dwóch latach, to on, on, e, potem skupia się tylko na D L C, bo oni mają ten program D L C, e, i oni muszą na tym dodatkowo jeszcze zarobić, e, i na poprawki już nie ma czasu. Ja wiem, że farming już jest taką grą skrojoną, tak skrojoną grą, że raczej tamtych poprawek dużo, dużo nie ma, ale jednak osobiście, jako gracz teraz mówię, mm, uważam, że pewne rzeczy można, y, by było zmienić, a już nie ma na to czasu, są tylko poprawki jakichś tam błędów. Dlatego ten program, y, wsparcia tutaj się, myślę, przydaje. Czy tutaj skoczę? Nie, muszę jechać dalej. To bym nie przejechał. Lampy już świecą. Ciemno się zaczyna robić. No niestety. Mościkiem, mościkiem, mostem sobie przejedziemy. Rzeczka tutaj ładnie płynie. Ślicznie. No i co? No i będziemy może powoli kończyć. Tę drogę to już raczej tutaj znacie. Eee, tę drogę raczej już tutaj zn-, stój. Raczej już tutaj znacie, bo jeździliśmy tam, e, do sklepu. Chociaż nie pamiętam już teraz, czy ja to nagrywałem, czy nie. No i nic, w każdym razie teraz to już jesteśmy przy samej farmie.
Więc tutaj nie ma za wiele do pokazywania. Dlatego to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Naprawdę przepraszam Was, że taki krótki i że e, nie odniosłem się do wszystkiego. E, Zapewniam Was, że w następnym odcinku będzie już lepiej. Ja się z Wami żegnam. Cześć.